Gwiazda betlejemska. Czym mogła być? Czym była? Skąd o niej wiemy? I co to wszystko ma wspólnego z Wigilią w roku dwa tysiące trzynastym po Chrystusie? Tajemnica Gwiazdki Betlejemskiej nurtuje ludzkość od wielu pokoleń. Ewangelista Mateusz pisze o mędrcach ze wschodu, którzy przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. I dalej. Oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Żeby sobie uzmysłowić, czym była i kiedy rozbłysła na niebie gwiazda betlejemska, musimy sobie przypomnieć, kto i kiedy ponumerował lata od narodzenia Chrystusa. Był nim uczony Dionizjusz, który w szóstym wieku naszej ery postanowił ponumerować wszystkie lata od narodzenia Chrystusa. Niestety pomylił się w swojej rachubie o około siedem lat. Tak więc rok dwa tysiące trzynasty nie jest rokiem dwa tysiące trzynastym od narodzenia Chrystusa, bowiem musimy do narodzenia dodać sobie jeszcze siedem lat. Można wobec tego przyjąć, że Chrystus urodził się siedem lat przed naszą erą. Tak więc dzisiaj będzie to już dwa tysiące dwadzieścia lat. Kiedy to sobie uzmysłowimy, musimy szukać Gwiazdy Betlejemskiej w siódmym wieku przed naszą erą. Czym mogła być gwiazda betlejemska? Na pewno nie była kometą. Komety według starożytnych astrologów zwiastowały nieszczęście. Wobec tego musimy się cieszyć, że okrzyknięta kometą tysiąclecia Ison, która przed miesiącem rozpłynęła się dosłownie w słońcu, nie dotrwała do dnia dzisiejszego, inaczej świeciłaby na bożonarodzeniowym niebie, zwiastując jakieś nieszczęście. Gwiazdą betlejemską nie był też meteor. Z pewnością nie był to meteor ani nawet rój meteorów, bo to zjawiska ulotne. A gwiazda przecież przyprowadziła mędrców ze wschodu do samego Betlejem. Astronomowie prawie zgodni są co do tego, że słynną gwiazdką betlejemską mogła być planeta bądź koniunkcja, złączenie planet. W siódmym wieku przed naszą erą mieliśmy na niebie koniunkcję Jowisza i Saturna. To dwie jasne planety, które rozświetlając niebo wysoko nad horyzontem już po zachodzie słońca, mogą tworzyć zjawisko nadspodziewane. Zjawisko, które przyprowadziło mędrców do samego Betlejem. Gwiazda betlejemska obwieściła światu dobrą nowinę. Pierwsza gwiazda na wigilijnym niebie oznacza rozpoczynające się święta dobrej nowiny, święta Bożego Narodzenia.
Pierwszą gwiazdą na niebie w roku dwa tysiące trzynastym bez wątpienia będzie planeta Wenus. Planeta Wenus, która już po zachodzie słońca będzie elegancko widoczna na zachodnim horyzoncie. Wenus to planeta, a więc taka oszukana pierwsza gwiazdka. Prawdziwą pierwszą gwiazdą na wigilijnym niebie będzie Wega z gwiazdozbioru Lutni. Jak zobaczycie Wenus albo Wegę, śmiało możecie siadać do wigilijnej wieczerzy. Później, już po kolacji, spójrzcie raz jeszcze w niebo. Rozbłysną wtedy prawdziwe perełki zimowego nieba. Betelgeza i Rigiel z gwiazdozbioru Oriona oraz najjaśniejsza na całym niebie gwiazda Syriusz z gwiazdozbioru Wielkiego Psa. Nad nimi Jowisz, największa ze wszystkich planet. Miłych obserwacji i wesołych świąt!